Siemano, siemano, TV Mexicano. I znowu będzie <clears throat> Nogano Maczano. Nogano Maczano znowu będzie. Słuchajcie, ale zanim to zrobimy, to przede wszystkim chciałbym przede wszystkim bardzo, ale to bardzo podziękować za życzenia w dniu imienin dla mojej mamy. Ja wiem, że ona nie jest związana z uniwersum, ona nie ma nic wspólnego absolutnie ani z Krzysztofem, ani ze mną, ale i tak mimo wszystko bardzo Wam dziękuję, naprawdę, dla tych, którzy złożyli te życzenia od serca. Natomiast dla tych, którzy pisali teksty typu Barbara, chodź na browara, no kurwa, współczuję naprawdę, współczuję chłopie, jeden z drugim i tam kilka jeszcze innych było takich ciekawych, które mógłbym przytoczyć. Naprawdę współczuję, współczuję, nie wiem, kto cię człowieku wychował, ale naprawdę współczuję, współczuję, bo nie znasz osoby, nie szanujesz cudzych rodziców, to nie wiem, jak to jest z twoimi i naprawdę wyrazy współczucia. Bo ani nie znasz tej osoby, ani nie znasz mojej mamy, ani ona nie jest jakąś częścią uniwersum, ani nie jest ona kononem, ani... Także wyrazy współczucia, naprawdę. A ja zanim zacznę <clears throat> nogi moczyć, bo nie jest to morsowanie i ja to wiem, pierwszą top dziesiątkę lajta tutaj pozdrowię i bardzo podziękuję i szybciutko. Gustaw, Gustaw, naprawdę wielkie, wielkie dzięki. No była to ogromna niespodzianka moim zdaniem. Serbiano, kolejna osoba, popatrzcie sobie na widoki przez ten czas. Serbiano, kolejna osoba, bardzo dziękuję, dzięki, że wierzysz. Wiraszka, no już Wiraszka i Serbiano zaczynają być stałymi widzami. Nieznany również, oczywiście pozdrawiam i dziękuję Wiraszce i Nieznanemu. Krzysztof Podwarpie, chyba dobrze powiedziałem. Nitroszczur, detergent, który powiedział, że do końca, czekajcie, roku czy miesiąca? Cholera, detergent, będziesz mógł się wyłgać, jak coś, jak pomyliłem. Do końca roku albo miesiąca będzie chciał być w top 10. Bardzo dziękuję, tym bardziej. Oby jak najdłużej, oby Ci się filmy podobały. Ja naprawdę będę się teraz troszeczkę starał wciskać jakieś ujęcia i tak dalej. Może to Wam się spodoba, może nie. To już Wy ocenicie. No ale nic więcej już <laughs> nie wymyślę. Jak Wam się to nie spodoba, to rozłożę ręce na boki i pójdę napić się szklanki moczu. <laughs> Żartuję. Kolejny to Galafę, bardzo dziękuję. Pepe i Hebenito number 10. Hebenito na miejscu 10. No a teraz co? Będziemy się szykować, żeby moczyć nogi. Zapraszam.
Tak jak już mówiłem wcześniej, są dwie szkoły morsowania. Ja jeszcze nie morsuję, ja może sobie się przygotowuję. Poza tym podoba mi się te brodzenie w takiej zimnej wodzie i sprawia mi to cholerną przyjemność i bardzo fajnie się po tym czuję, więc no co, zaczynamy! Czapki z głów, a patrzcie, co ja mam. Ha, ha, ha. Czapki na łeb. Powiem wam, że satysfakcja jest niesamowita. Oh. I jest naprawdę ekstra. I powiem wam, że zimniejszy jest naprawdę śnieg <laughs> niż ta woda. Idziemy z powrotem do wody. Jeszcze na sekundę, chociaż na dwie. Tym razem nie zamoczyłem portek, ale to nie miało na celu moczenie portek i nie będę zanurzał się do pasa, dopóki nie postanowi się zanurzyć, ale naprawdę ja mam bardzo duże wątpliwości. Zobaczcie, żeby nie było. Ja mam bardzo duże wątpliwości, czy ja będę w stanie się zanurzyć cały w takiej zimnej wodzie. <coughs> Trzeba mieć ogromne samozaparcie. Na razie moczę nogi i na tym zakończę to swoje morsowanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nogi odejmuję, aż na śniegu to w ogóle przejebane. <laughs> Ale jest fajnie. I tyle.